Dzień dobry wszystkim. Ja nazywam się Damian Dubiak, prowadzę agencję A I i automatyzacji. Dzisiaj przedstawię przegląd najnowszych wydarzeń w dynamicznie rozwijającym się świecie sztucznej inteligencji, ze szczególnym uwzględnieniem wydarzeń z ostatnich tygodni stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Obserwujemy intensywną konkurencję, znaczne inwestycje i znaczące zmiany w krajobrazie rynkowym. Pierwszą i być może najważniejszą informacją jest pojawienie się chińskiego modelu A I DeepSeek R jeden. Startup DeepSeek wprowadził na rynek model konkurujący z gigantami takimi jak G P T cztery od OpenAI, ale przy znacznie niższych kosztach, około pięć przecinek sześć miliona dolarów w porównaniu do miliardów dolarów inwestycji amerykańskich firm. To wywo-, wywołało dramatyczny spadek wartości rynkowej Nvidii o blisko czterysta miliardów dolarów. Zastosowanie mniej zaawansowanego sprzętu i mniejszych zasobów w rozwoju DeepSeek R jeden rodzi pytania o długotrwałość dominacji technologicznej U S A w dziedzinie A I. Marc Andreessen określił ten moment jako sputnikowy moment A I, sygnalizując znaczącą zmianę w branży. W odpowiedzi na rosnącą konkurencję dwudziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku prezydent Trump ogłosił projekt Stargate, inicjatywę infrastrukturalną A I o wartości pięćset miliardów dolarów. Projekt obejmujący partnerstwo z OpenAI, Oracle i SoftBank ma na celu wzmocnienie amerykańskich inwestycji w op-, w dziedzinie A I poprzez inwestycje w infrastrukturę. Początkowo przewidziano sto miliardów dolarów na modernizację infrastruktury w całym kraju. Inicjatywa ta jest bezpośrednią odpowiedzią na wezwania ze strony firm takich jak DeepSeek. Nie tylko rząd U S A reaguje na zmiany na rynku. Meta Platforms ogłosiła dwudziestego czwartego stycznia inwestycję sześćdziesięciu pięciu miliardów doja-, dolarów A I, z-, znaczna część z przeznaczeniem na nowe centrum danych w Luizjanie. Również OpenAI dwudziestego czwartego stycznia zaprezentowało Operatora, asystenta A I do codziennych zadań online z naciskiem na bezpieczeństwo użytkowników. Obie te inicjatywy pokazują determinację w utrzymaniu konkurencyjności na rynku A I.
Samsung podczas wydarzenia Galaxy Unpacked dwudziestego drugiego stycznia zaprezentował zaawansowane funkcje A I dla Galaxy S, podkreślając wagę integracji A I w produktach konsumenckich. W międzyczasie asystent A I DeepSeek zdobył szczyt list aplikacji w Apple App Store i Google Play Store w U S A, przewyższedłszy ChatGPT, co świadczy o wysokim, szybkim wzroście popularności i akceptacji przez użytkowników. Drugiego, drugi, dwudziestego drugiego stycznia Elon Musk zakwestionował realność finansowania projektu Stargate, dodając element niepewności do dyskusji na temat inwestycji w A I w U S A. Spadek wartości rynkowej Nvidii o sześćset miliardów dolarów po ogłoszeniu DeepSeek R jeden pokazuje wrażliwość rynku na nowe technologie i intensywną konkurencję. Podsumowując, obserwujemy dramatyczną zmianę w okra-, w obra-, w krajobrazie A I. Pojawienie się DeepSeek R jeden wy-, wywo-, wywołało falę inwestycji i reakcji, podkreślając znaczenie innowacji i konkurencji w tej dziedzinie. Przyszłość A I jest niepewna, ale jedno jest pewne. Tempo zmian jest imponujące. Dziękuję za uwagę i zapraszam do subskrypcji.